Da się na to pytanie odpowiedzieć tak lub nie?
Podszedłbym do tego od, od, od dwóch stron.
Że Jezus przestał być widoczny fizycznie, żeby stać się bliższym nam.
To, ale potem mówię, a tak naprawdę to nieprawda, to tylko nasze poczucie.
Ale jest oczekiwanie, że przyjdzie.
A Jezus mówi, nie przyjdzie dostrzegalnie, ono już w was jest. Oczywiście jest tak, że, że jakby kwestia wcielenia,
Boże Narodzenie, popularny Christmas, tak, stał się już nie tylko świętem chrześcijańskim, ale pewną taką celebracją ogólnoświatową.
ten świat jest nieprzyjemny teraz, zimno, ciemno,
Tak, tak, no dokładnie. Czyli stwórzmy atmosferę, która będzie balansem do rzeczywistości na zewnątrz, tak.
tości, która pozwoli nam przeżyć.
Pozostaje mieć nadzieję, że to wszystko jednak trwa i nic się naprawdę nie kończy, a Boże Narodzenie niech będzie tego dowodem najlepszym. Kiedy Jezus powróci na ziemię? Czyli czekając na Boże Narodzenie. Profesor Piotr Sikora i Grzegorz Misiewicz. Premiera serii trzech odcinków trzydziestego listopada.